Witajcie, kochani. Zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj możemy przyjrzeć się, w jaki sposób Jan rozpoznał, że to jest Pan. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, potrzebujemy Twojej obecności, Twojego prowadzenia. Zapraszamy Cię do tego czasu. Rozjaśnij nasze umysły. Rozszerz nasze serca. Pragniemy spotkać się z Panem. Pragniemy doświadczyć Jego obecności. W tym słowie szczególnie i w całym tym dniu. Chcemy odnajdywać ślady zmartwychwstałego. Duchu Święty, otwieraj nas, prowadź nas, podprowadzaj nas na to spotkanie. Przygotowuj nasze serca. Zapraszamy Cię. Niech Słowo staje się ciałem. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Jana. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się zaś w następujący sposób. Przebywali tam wspólnie Szymon Piotr, Tomasz zwany Bliźniakiem, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza i jeszcze dwóch innych jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę coś złowić. Rzekli mu: i my popłyniemy z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. Gdy nastał poranek, Jezus stanął na brzegu jeziora, lecz uczniowie nie poznali, że to jest Jezus. Jezus zapytał ich: dzieci, nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On zaś polecił im: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a złowicie. Zarzucili więc, ale nie mogli jej już wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: to jest Pan. Skoro tylko Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, nałożył ubranie, bo był rozebrany, i rzucił się do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łodzią, ciągnąc sieć wypełnioną rybami, ponieważ nie byli daleko od lądu, tylko około 12 łokci.
Gdy wysiedli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko, położoną na nim rybę oraz chleb. Jezus poprosił ich: przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł więc Szymon Piotr i wyciągnął na ląd sieć wypełnioną 153 wielkimi rybami. A chociaż ryby było tak dużo, sieć się nie rozerwała. Jezus zaś im powiedział: chodźcie coś zjeść. Żaden z uczniów nie odważył się zapytać go, kim jesteś, ponieważ wiedzieli, że to Pan. A Jezus podszedł, wziął chleb i podał im. Podobnie uczynił z rybą. To już po raz trzeci Pan objawił się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Spotykamy dzisiaj znowu zmartwychwstałego i uczniów i możemy dokładnie oglądać ich reakcję, kiedy spotykają Jezusa. Porusza mnie w tej scenie to, że Piotr wychodzi łowić ryby, tak jak zwykle. Chociaż życie się już całkiem zmieniło, bo Jezus zmartwychwstał, Piotr nadal wychodzi łowić ryby, a uczniowie razem z nim. Pracuje tak jak zawsze. To, co mnie dotyka, to to, że oni nie poznają Jezusa na początku, który staje na brzegu. Nocą nie udaje im się nic złowić. Sieć jest pusta. Rankiem staje na brzegu jeziora Jezus, którego nie poznają. Każe im zarzucić sieć po drugiej stronie, oni to robią, sieć się napełnia. I w tym momencie Jan, ten szczególny uczeń, najbliższy sercu Jezusowemu, mówi: to jest Pan. Kiedy zobaczył, że ryb jest mnóstwo, tak że się nie da ich wyciągnąć, i wiedział, że to niemożliwe, aby ludzką siłą coś takiego uczynić, od razu rozpoznał, że ten mężczyzna na brzegu jeziora to Jezus. To jest Pan. Dla mnie to słowo opowiada o tym, że kiedy w moim życiu jest Jezus zmartwychwstały, to chociaż wykonuję co dzień te same czynności i te same zadania, to często On staje na brzegu, na progu mojego życia i wtedy te zadania płyną jakoś inaczej. Wtedy dokonują się cuda. A kiedy one się dokonują, to ja wiem, że to jest Pan, że sama nie potrafiłabym tego zrobić.
Mówiąc o cudach, myślę o błogosławionym dniu, o wydarzeniach, które pokazują mi na niebo, o sytuacjach, w których możemy innym pokazać miłość Bożą. To są dla mnie cuda. To słowo, które wypowiedział Jan, to jest Pan, jest dla mnie jakoś szczególnie mocne. Kiedyś miałam takie doświadczenie właśnie z tym zdaniem. Niedługo po tym, jak wstąpiłam do zgromadzenia, zostałam wysłana na inną placówkę i wszystko było dla mnie nowe. I ja byłam nowa, i to miejsce, i zadania, które miałam wykonywać, więc przerażało mnie to. Zupełnie nowy świat i od razu rzucenie na głęboką wodę. I pamiętam, że któregoś razu siedziałam sobie w zakrystii, w klęczniku i mnóstwo myśli było w mojej głowie i w sercu. I jakbym zobaczyła na takim filmie, co się dzieje w tym czasie, te wszystkie wydarzenia, sytuacje, to czego doświadczam, co jest dla mnie nowe, co podejmuję. I kiedy to wszystko jakby stanęło przede mną i wydało mi się zupełnie niemożliwe, że ja jestem w stanie to wszystko zrobić sama z siebie, to wtedy bardzo głęboko zabrzmiało w moim sercu takie, wyrwało się mi z serca takie właśnie zdanie: to jest Pan. Byłam przekonana, że w tym miejscu, które jest dla mnie nowe i takie trudne do odkrycia, że jest to Pan, że to dzięki Niemu dzieją się dobre rzeczy i mogę być w tym miejscu i mogę posługiwać i że to On to robi. Takie codzienne cuda. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym słowie. Uwielbiamy Cię, bo Ty dajesz się rozpoznać w naszej codzienności. Ty przychodzisz tam, gdzie jesteśmy. Otwieraj nasze serca. Uwrażliwiaj nas, byśmy byli gotowi na rozpoznanie Ciebie, byśmy byli czujni.
Uwielbiamy Cię i wywyższamy, dobry Ojcze. Ty, który nie chcesz się ukrywać przed nami, ale chcesz pokazywać nam swoje cuda. Chcesz nam pokazywać, że bez Ciebie niewiele możemy. Możemy łowić całą noc i nic z tego nie będzie. A wystarczy jedno Twoje zdanie i dzieją się cuda. Dziękujemy Ci, Ty jesteś dobrym tatą. Odczuwamy Twoją troskę wobec nas. Dlatego chcemy iść za słowem, za Twoją miłością. To jest dla nas pewne miejsce, przestrzeń, w której jesteśmy bezpieczni, w której dzieją się cuda na Twój głos. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Dobrego dnia. Dziękuję Wam za komentarze, za dzielenie się modlitwą. Do zobaczenia i do jutra.